Zapraszamy w piątek dwudziestego piątego marca na godzinę dziewiętnastą do Chorzowskiego Centrum Kultury na spektakl operetkowy Głos sie zrywo, dusza śpiewo. W spektaklu doborowa obsada, wspaniałe głosy i kreacje, przezabawne dialogi po śląsku, a wszystko w interpretacji Mariana Makuli. Fabuła opowiada o perypetiach Rosy Klosy, bogatej wdowy po piłkarzu Bundesligi, która wraca do swojego hajmatu z zamiarem wyjścia za mąż i sponsorowania Zagłębia Sosnowiec. Warto to zobaczyć. Głos sie zrywo, dusza śpiewo w piątek dwudziestego piątego marca o godzinie dziewiętnastej.